Jeszcze raz witam Was serdecznie. Razem z Radkiem wpadł do głowy pomysł, aby zrobić Międzynarodowy Dzień D J-a. Padło na ten lokal, padło na ten lokal dlatego, że wcześniej coś tam tworzyliśmy w Trójmieście i nie za bardzo było zainteresowanie, więc mówimy, dobra, zrobimy to w sercu Kaszub, w Kartuzach, w klubie Pretekst i zobaczymy, jaki będzie odzew. Jest nas ponad sześćdziesiąt osób. Słuchajcie, uwierzcie mi, że na skalę Polski jest to ewenement na pewno, bo żaden, żadne województwo tak nie potrafi się scalić jak pomorskie. Za co wam dziękuję bardzo. Zanim oddam głos Radkowi, chciałbym, aby dzisiaj było jak najwięcej relacji, jak najwięcej informacji o tym, że wy tu jesteście, bo to znaczy, że jesteśmy zajebiści, że tu jesteśmy. Odznaczajcie lokal Pretekst, niech wiedzą, że w Pretekście zaczęła się historia niesamowita, bo na pewno już wiemy, że za rok się spotkamy, na pewno nie w tą sobotę dziewiątego, ale będziemy z Radkiem myśleć, jaka to będzie data. Eee, I odznaczajmy Pretekst, odznaczajmy wszystkich, niech zaleje dzisiaj całą Polskę pierwsza edycja Międzynarodowego Dnia D J-a.
Wielkie brawa. Kochani, zamysł był prosty. W większości znamy się z internetu, prawda? Jeden drugiego kojarzy, gdzieś tam podgląduje i tak dalej. Pomysł był prosty, żebyśmy się mogli w końcu spotkać. Spotykamy się na różnych szkoleniach, nie tylko, ale dziś w nasze święto, trzeba to powiedzieć głośno, dziś Międzynarodowy Dzień D J-a.